Witam Was serdecznie, <clears throat> kochani, na moim kanale. Witam wszystkie nowe osoby, które tutaj ym, zajrzały pierwszy raz oraz wszystkie te osoby, które już u mnie były, które ym, subskrybują mój kanał i za to Wam bardzo dziękuję. Y, zapraszam oczywiście i dziękuję, że jesteście za, ze mną. Ym, a osoby, które są tutaj pierwszy raz, zapraszam Was oczywiście do y, dalszego obserwowania tutaj mojego kanału. Mam nadzieję, że w, jak, w jakimś stopniu będzie to z Wami rezonować, że moja osoba, moja interpretacja, moje karty też do Was w jakiś sposób będą przemawiać i coś z tego wyniesiecie. Jeśli nie, to mm, oczywiście zostawiajcie to. Mm, wiadomo, że nigdy nic na siłę. Natomiast każda nowa osoba, mm, bądź te, które ze mną już są, a zostają, dla tych każdy, dla tej każdej z tych osób wielkie, wielkie naprawdę dziękuję. Wielkie serduszko dla Was, bo jest to dla mnie bardzo, bardzo przyjemne, tym bardziej, że jestem tutaj jeszcze dość krótko, więc tym bardziej dajecie mi jakąś siłę. Dobrze, kochani, słuchajcie, tym razem filmik dla Was z serii Co on, ona o mnie myśli, czuje i jakie ma zamiary. Słuchajcie, jest to takie pytanie, gdzie w większości osób, które się są w jakimś związku, bądź były, bądź gdzieś coś się zaczyna, mają takie, takie pytania. Wiadomo, jest to takie czytanie ogólne, jest to czytanie takie, gdzie karty, które wybierzecie, talię, którą wybierzecie, podziała w pewnego rodzaju w sposobie takiej energetyki intuicyjnej, to znaczy, jeśli wybierzecie daną talię i mocno tutaj rzeczywiście się na tym skupicie, to ta energia powinna się z Wami w jakiś sposób połączyć, to znaczy to, co myślicie właśnie, wybierając tą kartę, powinno, powinno to w jakiś sposób mieć odbicie, ale pamiętajcie, no karty to nie są wyrocznia, to jest jakiś, jakiś, jakaś wskazówka, być może jakaś informacja dla Was delikatna, jakaś sugestia, jakieś rozjaśnienie czegoś, ale y, pamiętajcie, że tak naprawdę y, sami kierujemy życiem y, i, i musimy to wszystko też y, brać y, tak troszeczkę bardziej z boku, y, nie tak dosłownie, ponieważ no, nie są to czytania też oczywiście mimo wszystko indywidualne, tak, więc tutaj też trafienie do tylu ludzi, którzy to wybiorą i też mają podobną sytuację, wiadomo, że może być trudniejsze, aczkolwiek na pewno jakieś, jakieś znaczenie to będzie miało, bo energia jest i tego tutaj kwestionować nie powinniśmy. Dobrze, kochani, tradycyjnie już u mnie jest forma wybierz talię. Dlaczego talię, a nie wybierz kartę? Ponieważ z jednej talii, rozkładając trzy kubki, jest duże prawdopodobieństwo, że ta grupa pierwsza czy trzecia nie będzie miała tej karty, która się znajduje w innej grupie, tak? I dlaczego mielibyśmy w ten sposób ją tego pozbawiać, jak nie wiemy, jaka energia tam może być. W związku z powyższym wszystkie trzy talie są pełne i to przy Was będę z każdej talii wyciągać. Może się zdarzyć, że nawet w każdej z trzech grup będą podobne karty, tak? Ale to właśnie o to chodzi, że widocznie ktoś, kto wybrał tą grupę, to też miał mieć taką informację, tak? Bo tu chodzi o to intuicyjne wybieranie. Dobrze, kochani, to teraz bardzo Was proszę, abyście na chwilę, jeżeli otworzyłyście właśnie ten filmik, chwileczkę wysłuchaliście mnie, zamknijcie oczy, nie krzyżujcie rąk, nie krzyżujcie nóg, rozluźnijcie się, pomyślcie o osobie, o której myślicie, czy to jest on, czy to jest ona. Zamknijcie oczy i pomyślcie, co ta osoba o mnie myśli, co czuje i jakie ma wobec mnie zamiary. Pomyślcie tak głęboko, jakbyście bardzo chciały taką odpowiedź gdzieś tam y, usłyszeć y, i skupcie się przez y, chwilkę, otwórzcie oczy i po prostu spójrzcie na te trzy talie i szybciutko pierwsza y, myśl, która przyjdzie, to jest ta grupa y, kart, którą y, wskażecie. Y, Więc zapraszam Was. Y, Talia numer jeden, zawsze od tej strony będziemy tak, talia numer jeden, talia numer dwa i talia numer trzy, czyli grupa numer jeden, inaczej mówiąc, grupa numer dwa i grupa numer trzy. Kochani, w takim razie daję Wam te pięć siedem sekund na właśnie tą chwilę. Zaczynajcie. Ok. Mam nadzieję, że już wybraliście sobie talię, dlatego ją odkładam na bok. Gdyby, gdybyście nie zdążyli, to po prostu przewińcie, spauzujcie i zróbcie to, co mówiłam. Tak? A ja zaczynam tutaj dla grupy numer jeden, która intuicyjnie wybrała tą właśnie talię. Dla wszystkich osób, które w danym momencie, w którym się znalazły teraz i otworzyły ten filmik i wybrały tą talię, w tym momencie zadały pytanie, co on, ona o mnie myśli, co czuje i jakie ma zamiary wobec mnie. Aby karty pokazały tym osobom. Poprosimy, aby karty pokazały tym osobom. Poprosimy.
Pokażcie karty, co osoba myśli, czuje, jakie ma zamiary dla osób, które wybrały tą talię. Co myśli, czuje, jakie ma zamiary wobec tej osoby. O, już się nie chcą tasować, słuchajcie, więc nie będziemy już jej. Pokażcie, co myśli, co czuje, jakie ma zamiary. Hmm? Grupa numer jeden teraz. Co myśli, co czuje ta osoba i jakie ma zamiary. Patrzmy, kochani. Słuchajcie, y, mm, wszystkie osoby, które wybrali, wybraliście tą, tą, tą talię, czyli grupą numer jeden. Co myśli? No jak najbardziej, jak najbardziej tutaj te uczucia są i tutaj nie można powiedzieć, aczkolwiek, ym, aczkolwiek są to takie ym, uczucia, które rzeczywiście dopiero co, <clears throat> co płyną, tak? Ym, więc to są bardzo piękne słowa, bardzo piękne tutaj myśli, jak na obecną chwilę do Was ta osoba ma. I tutaj nie można tego zaprzeczyć. Co czuję? No na pewno bardzo się podobacie, podobacie emocjonalnie tutaj, tutaj może nie tyle jakaś jest wielka miłość w tej chwili pokazana, ale emocjonalnie jak najbardziej podobacie się, czyli jak gdyby podoba się tej osobie to, co czuje przy Was. O, tak bym to nazwała tutaj, więc, więc jak najbardziej, jak najbardziej te uczucia, te uczucia tutaj jakieś się pojawiają, one, one dosłownie, one dosłownie biegną i w tych myślach też biegną, tak? To są takie, bym powiedziała, dla osób bardziej chyba, które dopiero zaczęły ten związek, bądź mają zamiar gdzieś zacząć i takie pytanie padło, tak? Zaraz powiem o stałych związkach, jeśli ktoś pyta, jak to tutaj może wyglądać. Natomiast bardzo mi się tutaj rysuje początki związku albo coś, co się dopiero zaczęło już, albo dopiero ma zamiar zacząć. Więc rzeczywiście tutaj bardzo, bardzo, bardzo tutaj szybciutko te uczucia w myślach idą i są skierowane w waszą stronę i w sercu też tutaj jak najlepsze nadzieje. Natomiast jakie są zamiary? Otóż z tymi zamiarami tutaj powiem tak, na obecną chwilę przy tym natłoku uczuć ta osoba się może wystraszyć. Albo wy może za bardzo, za bardzo gdzieś okażecie te uczucia znowu w drugą stronę, no bo jak otrzymacie, to też będziecie chcieli dać. Być może jakieś tutaj będziecie mieli rozmowy, może za, za bardzo jakieś deklaracje będą padały, czy, czy coś takiego, ale zamiary na obecną chwilę, na obecną chwilę są takie, mam odczucia, jakby wystraszyła się ta osoba tych uczuć.
Jakby się wystraszyła, że tak bardzo można kochać, kogoś zacząć kochać, albo że za, albo że za bardzo zostanie ta osoba gdzieś złapana w tą sieć i, i troszeczkę tak jakby się boi, więc zamiary są takie, że ym, może troszeczkę się wystraszyć, tak? Więc y, słuchajcie, y, te zamiary tutaj nie są takie, wiecie, jednoznaczne, dlatego że dlatego że to wszystko jak gdyby dopiero płynie, dopiero tak to tutaj jest pokazane, tak? Więc, więc słuchajcie, mając taką informację, nie zalewajcie też tymi emocjami tą, tą osobę, tak? Bądźcie też wyważone w tym. Przyjmujcie oczywiście też to, to, to uczucie, ewentualnie to zainteresowanie do siebie, wiedząc, że ta osoba rzeczywiście do Was w ten sposób podchodzi, ale nie wystraszcie tej osoby, bo dosłownie w zamiarach tutaj mi się rysuje, że się ta osoba może wystraszyć, więc y, tych zamiarów jako takich y, tutaj nie chcę pokazać, bo y, boi się troszeczkę, że, że gdzieś tam coś będzie za dużo i, i, i da nogi za pas, tak? Albo, albo po prostu, że się powtórzy jakaś historia poprzednia i, i to się wszystko rozwali, więc jakby tych zamiarów tak za bardzo tutaj nie chce ta osoba pokazać. Słuchajcie, jeszcze tylko taka krótka informacja dla osób, które są w związkach stałych, takich długoletnich, ale gdzieś tam coś się dzieje nie, nie tak i, i, i też tutaj otworzyły ten filmik i wybrały tą talię. Słuchajcie, to jeśli nawet coś tam się u Was dzieje nie tak, to słuchajcie, może tak być, że to jest tylko i wyłącznie dla takich związków, które tutaj naprawdę jakiś mają mega kryzys. To tutaj może być taka sytuacja, że albo ta wasza osoba kogoś już obdarzyła takimi emocjami i chce od was odejść dosłownie, albo ma takie zamiary, albo po prostu tak już tak myślała, ale, ale jednak w jakiś sposób trzymacie tą osobę emocjonalnie przy sobie, tak? Czyli tak jak to zazwyczaj bywa, człowiek się gdzieś tam boryka w życiu, sprzecza, to ja sobie odejdę, to, no to odchodź, no to ja zostawię cię, no to, no to zostawiaj. I takie padają słowa, tak? Więc gdzieś tam w głowie takie coś może być, oczywiście, bo tutaj to jest pokazane, te zamiary są pokazane, że one się dzieją w głowie, więc każdy z nas nieraz mówi, do, ja mam w nosie i to ja sobie zostawię cię, rozwiodę się, odejdę i tak dalej. Natomiast czasami nie ma to nic wspólnego z emocjami i tutaj wtedy, w takiej sytuacji rzeczywiście mogą padać takie hasła y, o tym odejściu, ale tak naprawdę głęboko w, no, te uczucia gdzieś tam i te myśli, żeby to się wszystko ym, naprawiło tak jak było kiedyś, zostaje jeszcze, więc słuchajcie, popracujcie nad tymi emocjami, a wyrzućcie z głowy te złe emocje i naprawdę może się jeszcze coś da zrobić. I to naprawdę mówię o związkach stałych, które mają naprawdę jakiś kryzys, Bo, y, bo y, paplanie takie po prostu, że się odejdzie, a tak naprawdę w sercu, w sercu jest uczucie, to to jest bez sensu, bo ranicie się niepotrzebnie i, i będziecie szukać czegoś innego, tak? A nigdy nie wiadomo, czy to będzie lepsze, czy gorsze. Oczywiście no, zazwyczaj, zazwyczaj mówi się, że jest to zawsze lepsze. Ale dopilnujcie tego, żeby po prostu odkopać te wasze emocje, które u was są, a po prostu ich nie odkrywacie przed sobą, ale odkrywacie tą właśnie formę y, odejdę, zostan-, zostawię cię, albo ja ciebie zostawię, albo coś w tym stylu, tak? Więc to taka informacja dla tych osób, które coś takiego mają. Natomiast dla tych, tak jak wspomniałam wcześniej, którzy są w nowych relacjach, dopiero zaczęły tą relację, bądź w ogóle one są dopiero na horyzoncie, to pamiętajcie, nie za dużo wylewania tych uczuć, żeby trochę tej osoby nie spłoszyć, tylko właśnie przez to, że, że gdzieś tam ta osoba się za bardzo wystraszy uczuć, bo niektórzy się aż takich uczuć mogą bać. Dobrze, to dziękuję w takim razie grupą numer jeden i zapraszam grupę numer dwa. Grupa numer dwa, która wybrała tą talię, która pomyślała o swojej osobie, co myśli, czuje i jakie ma zamiary wobec Was. Co ta osoba, o której pomyśleliście, wybierając tą talię, co myśli, czuje i jakie ma zamiary wobec Was. Co myśli, czuje i jakie ma zamiary wobec Was. Ta osoba, o której myślicie w tej chwili. Ta osoba, o której myślicie w tej chwili. I wybraliście tą kartę, tą talię. Zobaczmy grupę numer dwa. Co myśli o Was wasza osoba? Co czuje? I jakie ma zamiary wobec Was? <clears throat> Hmm. No słuchajcie, u Was jest już troszeczkę inaczej niż <laughs> w grupie numer jeden. Otóż tak, co myśli o Was? Jeżeli to dotyczy się, dotyczy się mężczyzny, który o Was myśli, czyli Wy jesteście kobietą, a, a mężczyzna co o Was myśli, to tak muszę też powiedzieć, bo być może panowie tutaj też mnie oglądają, więc nie chcę tutaj, ale to na razie powiem takie typowo, typowo rozgraniczenie, że myśli o Was mężczyzna, to że jesteście bardzo cięte, bardzo, bardzo takie mm, władcze, bardzo y, Dużo mówicie. Oczywiście mówicie też prawdę, ale czasami ta prawda bardzo boli, więc tutaj oni myślą o was, że no, ten język macie niewyparzony dosłownie i cięty. Czyli co na języku, to, to, to po prostu to mówicie, tak? Co w myślach, to na języku. O tak chciałam powiedzieć, przepraszam. I tak o was myślą. I co tutaj w uczuciach? No w uczuciach jest tutaj pokazane, że jeżeli one były wcześniej, to chyba przez tą waszą ciętość, zaciętość, być może za zbyt duże ostre słowa, zbyt dużo może niemiłych słów, być może prawdziwych, tak? Natomiast niemiłych dla tej osoby, bo nikt nie lubi mimo wszystko, dużo osób nie lubi, jak się im mówi prawdę prosto w oczy, więc, więc może, mogła to być właśnie akurat taka osoba. I tutaj w sercu jak gdyby wszystko pierdyknęło, że tak powiem, tak? To znaczy, to znaczy zawaliło się, coś pękło w tej osobie, tak? W tym momen-, w tym momencie. Nie powiem, jak będzie później, bo to wiecie Państwo, wiecie kochani, no nie będę do Was mówić Państwo. <laughs> Słuchajcie, wiecie, no jak to będzie później, to też nie wiadomo, natomiast na obecną chwilę teraz, kiedy to otworzyliście, kiedy pomyśleliście, to tak może być, że w danym momencie akurat może jesteście po jakiejś kłótni, więc wiecie, jak to jest po kłótni. Po kłótni to nikt nikogo nie lubi, nikt nikogo nie kocha i najlepiej to wszyscy by się rozeszli, pojechali w drugą stronę i w ogóle byli ym, pewni siebie, że zaraz to za rogiem to kogoś znajdą zupełnie lepszego od, od, od ciebie, tak? Więc to jest bardzo normalne. Więc potraktujcie to jako dany moment, bo akurat taką sytuację może mieliście, ale rzeczywiście tutaj w tych uczuciach teraz coś pierdyknęło, być może była jakaś kłótnia, coś tam za dużo zostało powiedziane. A w zamiarach, słuchajcie, wyszło tutaj, że ym, no może was oszukiwać trochę, tak to tutaj widzę. Czyli y, zamiary wobec was na obecną chwilę ma takie po prostu, że no jest, bo jest, te uczucia pierdyknęły, tutaj pyskuje, ale coś go trzyma y, tutaj w stosunku do was, tak? Coś go tam trzyma i trochę będzie was czarował, będzie używał tych swoich takich magicznych sztuczek, żeby to jakoś tam przyciągnąć, bo nie do końca jest pewny, czy, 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 czy chce być, czy nie chce być z wami i tak to tutaj się rysuje. Powiedziałam tą wersję stricte damsko-męską, natomiast, natomiast ogólnie mówiąc teraz już, tak, to jeżeli nawet jest to odwrotna sytuacja i tutaj albo w ogóle zupełnie inna partnerska sytuacja, to słuchajcie, to jakby nie było, to czytanie jest bardzo podobne. Po prostu ta wasza druga połowa widzi w was bardzo ostre, ostre osoby, ostre myśli, myśli tak o was, tak, że po prostu za dużo mówicie, za dużo, za dużo gdzieś tam tych słów pada, za dużo mądrujecie się wręcz bym powiedziała, za bardzo chcecie przewodzić, za bardzo chcecie mieć władzę wręcz nad tą osobą, tak, i to jak gdyby emocjonalnie ich rozwala, tak, wręcz rozwaliło. Więc być może jakaś taka sytuacja była, gdzie czara się przelała, tak, i tutaj, i tutaj coś takiego dlatego się zadziało, ale tak jak, tak jak wspomniałam wcześniej, tak typowo rozdzielając, To, to mimo wszystko coś trzymać. Te zamiary są takie, żeby na razie to, to jakoś utrzymywać, więc mogą, może ta osoba nie pokazywać po sobie, tak? Nie wiem, jak to będzie później, ale wydaje mi się, że mając taką informację o tym ciętym języku, o tym takim, tej waleczności swojej, o tym takim, że ja to sobie w ogóle poradzę, ja mam cię w nosie i nie potrzebuję i tak dalej, to to mogło spowodować właśnie zranienie tego serca, że tak coś po prostu tam pękło w tej osobie. Więc słuchajcie, jeżeli wam zależy na tej osobie, bo tu mamy karty o tej, tej osoby, o której, o której wy myślicie, tak? Czyli chcieliście się dowiedzieć, co ta osoba o was myśli. Więc jeżeli u was są uczucia do tej osoby, to po prostu, słuchajcie, musicie to w jakiś sposób delikatnie załagodzić i trochę, trochę w, w, z jakimś umiarkowaniem do tego podejść, bo naprawdę chyba trochę na, nabroiliście, no przynajmniej tak tutaj wychodzi dla tej grupy. Jeśli to z wami rezonuje i takie sytuacje, taką sytuację mieliście, to wiecie na pewno, o co chodzi. Jeśli to was nie dotyczy, bo akurat takiej sytuacji nie macie, no to pewnie to z wami nie będzie rezonowało. Natomiast coś takiego tutaj jest, więc ten związek gdzieś tam jest silnie połączony w jakiś sposób, ale to będzie takie trochę ym, trzymanie się, y, ale, ale nie do końca y, z takimi fajnymi uczuciami, bo coś zostało tam zranione. Więc y, słuchajcie, to tyle, jeśli chodzi o drugą grupę. Y, no nie bądźcie tacy ostrzy, tak? I trochę więcej tego uczucia, a niż słów i osądzania, tak? To tyle dla, y, dla grupy numer dwa w takim razie. I słuchajcie, grupa numer trzy. Grupa numer trzy, która wybrała tą talię. Dla wszystkich osób, które wybrały intuicyjnie tą talię. Zadały pytanie, co on, ona o mnie myśli, co do mnie czuje i jakie ma wobec mnie zamiary. Co myśli, czuje i jakie ma wobec mnie zamiary. Co myśli, czuje i jakie wobec mnie ma zamiary. Osoba, o której myślę, o której pomyśleliście, wybierając tą talię. Dobrze, zobaczmy. Grupa numer trzy. Co karty dla tej grupy chcą pokazać? Co myśli o was wasza osoba? Co czuje i jakie ma wobec was zamiary? Mhm. Ym. No słuchajcie, no, jeśli chodzi o, o tutaj grupę numer trzy, to słuchajcie, w myślach jest jakaś transformacja. Coś się tutaj zmieniło w waszym, w waszych relacjach, bądź dla osób, które dopiero zaczynają, więc to jest jakieś ewoluowanie, czyli z jakiegoś etapu przechodzicie w drugi.
poważniejszy, bym powiedziała. A dla osób, które są w tych związkach, bo to dalej już będę mówiła jednakowo, to, to jest coś, że coś przerobiliście, coś się zmieniło w tym waszym myśleniu, troszeczkę inaczej spojrzeliście na pewne rzeczy i zrozumieliście pewne rzeczy. Więc jeśli miałabym powiedzieć, co ta osoba o was myśli, to jak gdyby coś w sobie jak gdyby przerobiła w, tych, w tej głowie, tak? Na tyle, że w sercu, słuchajcie, ma y, arcykapłana. To znaczy, że myśli o was bardzo poważnie. Słuchajcie, no to tak żadna grupa nie miała aż tak. Znaczy tam były bardzo duże emocje w pierwszej grupie, ale tutaj wręcz bym powiedziała o takich poważnych związkach, wręcz ślubie. Więc naprawdę albo dojrzała do tego w myślach, albo coś, coś spowodowało, że ona zmieniła jak gdyby to myślenie tutaj, bo w tych myślach doszło do takiej transformacji, bo dosłownie, dosłownie w myślach doszło do transformacji, czyli jak gdyby do zmiany całkowicie, takiego odrodzenia się, takiego dostrzeżenia czegoś, docenienia i w tych uczuciach mamy tutaj rzeczywiście taką, takie pełne oddanie, takie naprawdę mm, takie y, po Bożemu, jak to się mówi, tak, wręcz. Y, I tutaj naprawdę dosłownie y, chęć poślubienia y, y, was, w cudzysłowie mówię, no bo to nie może dotyczyć też wszystkich y, osób być może, które mogą taki ślub mieć, y, ale dosłownie o coś takiego, czyli takie naprawdę bardzo poważne podejście, takie naprawdę mm, takie tradycyjne podejście do formalizowania tego związku, jak, jako, jakkolwiek każdy to inaczej interpretuje, tak? I zamiary ma y, takie, że po prostu y, wie, że y, tutaj przy was będzie się dobrze czuć, że, że y, jesteście odpowiednimi osobami, y, które wiedzą, jak funkcjonować, wiedzą, jak żyć, wiedzą, jak zająć się y, domem, jak, jak, jak patrzeć na przyszłość. Są też osobami ciepłymi, ale kreatywnymi i na takich osobach im widocznie zależy i takie zamiary wobec was mają, żeby iść z wami do przodu. O, tak wam powiem, po prostu, żeby iść z wami do przodu i naprawdę dla niektórych to się może skończyć dosłownie ślubem, bo gdzieś coś zostało strasznie przetrans- przetransformowane w tych głowach u tej osoby. I jeśli ta osoba nie wypaliła jeszcze ze ślubem, to może tak się, tak się wydarzy. Dla niektórych z was oczywiście, a dla niektórych mogą to być po prostu deklaracje poważniejsze, zamieszkania razem gdzieś i, i tak dalej, tak? Ale bardzo tutaj fajne karty, naprawdę bardzo, bardzo mm, takie y, mówiące o tym, że coś, jakiś przełom nastąpił. Wy pewnie wiecie, o co chodzi, tak? Że jakiś przełom nastąpił w waszych relacjach, w, w tych stałych i w tych, które się pojawiły, albo te, które się gdzieś tam zaczę- zaczynają i dopiero zaczynają wchodzić na jakieś tory, więc jakiś przełom się tutaj y, nam zarysował, który doprowadzi do jakiejś stabilizacji tego związku i naprawdę w sercu ta osoba poważnie o tym myśli i, i te zamiary ma wobec was też takie, bym powiedziała, stałe. Słuchajcie, to wszystko, bo tutaj więcej nic nie jestem w stanie wam wynaleźć, więc mam nadzieję, że Dla niektórych to będzie dosyć oczywiste czytanie, bo rezonuje to z Wami, to co przeczytałam tutaj z karty. Jeśli nie, to zostawiajcie to oczywiście, potraktujcie to po prostu jako taką informację gdzieś tam z góry, w jakimś stopniu energii, która coś tam Wam chciała przekazać, ale pamiętajcie zawsze mimo wszystko, że mamy własną, własną wolną wolę i to my decydujemy o naszym życiu i każde nasze poczynania, kroki, słowa i czyny jak gdyby no, są każdym elementem tego właśnie współistnienia ze sobą, więc to od Was zależy, co ten Wasz partner, partnerka będą o Was myśleć, bo wiadomo, że to Wy na to pracujecie tak naprawdę, tak? Natomiast jeśli coś było dla Was trochę niejasne i rzeczywiście ta, te karty, te, ta, ta energia w jakiś sposób do Was właśnie trafiła, to mimo wszystko gdzieś w jakiejś cząsteczce chciała Wam coś tutaj pokazać, więc w jakimś tam małym stopniu małej łyżeczki do herbaty weźcie coś może z tego, jeśli to z Wami rezonuje. Słuchajcie, bardzo mi było miło Was tutaj gościć. Dziękuję za subskrypcję, bo jest to dla mnie bardzo ważne, widząc, że cała grupa ludzi zaczyna coraz bardziej tutaj chcieć ze mną dalej istnieć na tym kanale. Za lajki oczywiście, za komentarze i ta oglądalność Wasza, naprawdę jest mi bardzo miło i dziękuję Wam za wszystko, przede wszystkim za to, że jesteście, każdemu z Was osobna. I zapraszam na kolejne filmiki, tak? Rozglądajcie się, bo cały czas tutaj coś będę dla Was robić. Jeśli macie jakąś sugestię co do, co do rozkładu, coś byście chcieli, jakieś konkretniejsze pytanie, jakieś inne pytanie niż to, które mi w danym momencie przychodzi do głowy jakoś intuicyjnie i chcę je dla Was nakręcić, to piszcie po prostu w komentarzach, tak? Więc gdzieś tam, jeśli uznam, że to da się tak zrobić energetycznie, to, to, to jak najbardziej będę wtedy w stanie to zrobić. Dziękuję Wam, życzę Wam wszystkiego dobrego, ciepła i przede wszystkim kochajcie się, kochani, bo dzisiejsze czasy są takie, że zapominamy o tych najważniejszych rzeczach, a skupiamy się na tych złych emocjach. Wszystkiego dobrego Wam życzę i zdrówka przede wszystkim w tych czasach. Do zobaczenia, cześć!